Cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony Łukasz, więc od tygodnia mówię w filmach, że ten poziom pięćdziesiąt dwa i pół tysiąca dolarów, no to jest taki poziom, gdzie jest naprawdę silny opór, o tutaj to pokazywałem wam dokładnie, i należy na niego uważać, tak? I już myślałem, że faktycznie wczoraj, kiedy doszliśmy do tego poziomu pięćdziesięciu trzech tysięcy dolarów, no to, że faktycznie go pobiliśmy, jednak sytuacja i los chciał, żeby ta świeca dzienna, bo tylko tutaj na niej się sugerujemy, zamknęła się jednak pod tym poziomem. No a od dzisiaj znowu obserwujemy spadki, więc w tym filmie dowiesz się, co należy zrobić jakby w tej sytuacji, jak jeszcze nie masz na przykład kupionych kryptowalut, czy możesz liczyć na większe spadki, co zrobić, czy wchodzić w shorta, wszystko o wszystkim sobie powiemy. Powiemy sobie też dokładnie o sytuacji E T H na B T C, o Nasdaqu, żebyś miał taki całokształt po prostu sytuacji i wiedział, co robić. Jak tego kanału jeszcze nie subskrybujesz, to polecam Ci to właśnie zrobić w tej chwili. Ja tutaj skupiam się na takich analizach długoterminowych, makroekonomicznych, jeżeli chodzi o rynek kryptowalut i bitcoina, ale też co każdy odcinek robię jakiś update, bo na przykład jak dzisiaj coś tutaj się zmienia, tak? Rynek jest zawsze dynamiczny, więc warto, żebyś był na bieżąco, żeby potem nie było, że a Łukasz, mówiłeś miesiąc temu w filmie, że będzie tak, a ja mówię Ci, no ale czy oglądałeś ten film tydzień temu, a ty powiesz, że nie. Więc zostaw subskrypcję, żebyś po prostu był na bieżąco. Ten nasz win rate teraz jest naprawdę bardzo fajny. Tutaj sobie shortowaliśmy te wydarzenie E T F, tutaj sobie z tego shorta wyszliśmy, potem ob-, obstawialiśmy na wzrosty, więc fajnie, żebyś tutaj był na bieżąco. Zanim jeszcze zaczniemy, no to gratulacje tutaj dla Dawida u nas na darmowym Discordzie, który wczoraj znowu zamknął, tak, dużo trade'ów, dwadzieścia trzy procent wzrostu na Filu, dwadzieścia dwa procent na Bandzie, ale tutaj uwaga, na Agixie sto jeden wzrostu ceny, wszystkie praktycznie take profity poszły i na C G P T sto pięćdziesiąt jeden wzrostu ceny. To naprawdę go ludzie kochają i nie wiem, ile tych jego trade'ów było na minus, ale naprawdę bardzo mało. Ten win rate, a jest on tutaj z nami chyba od trzech miesięcy, jest na bardzo wysokim poziomie rzędu dziewięćdziesiąt procent. Ja wiem, jak to brzmi, że to, nie wiem, usuwamy jakieś wpisy albo że to jest za duży win rate. No tak jest przynajmniej póki co. Jak zacznie przegrywać, to powiem o tym. No, ale generalnie do tej sekcji, też do zagrań Dawidka, możecie mieć dostęp kompletnie za darmo na naszym Discordzie. To jest tutaj w tej zakładce V I P. Jedyną regułą jest to, żeby sobie tego V I P-a odblokować, jest po prostu założenie konta na Bybit z mojego reflinka. No, jestem jakby partnerem Bybita, nie promuję żadnych innych projektów, tylko coś, w co faktycznie wierzę, a ja uważam, że Bybit jest najlepszą giełdą na początek, czy też dla doświadczonych graczy na krypto. Ma najniższe prowizje, a ze mną masz jako właśnie jeden z większych partnerów w Polsce jeszcze niższe prowizje niż jakbyś sobie zrobił bezpośrednio konto na Bybit. Dodatkowo też masz wiele innych bonusów, które tutaj możesz sobie przeczytać. Jak teraz sobie pójdziemy do zakładki rezultaty V I P, tutaj ludzie właśnie postują swoje rezultaty, między innymi, które osiągnęli dzięki tutaj Dawidkowi na V I P-ie, no to widzimy, że ludziom generalnie ta sekcja się podoba, więc jak chcesz do nich dołączyć, no to linki masz w opisie, ale my już nie przedłużamy i startujemy z tematem. Więc dobra, Mówiłem, że tak naprawdę ten poziom, tak, tych pięćdziesięciu dwóch i pół tysiąca dolarów jest tutaj bardzo ważny i byliśmy na nich, czy w sumie ciągle jesteśmy, bo jeszcze świeca dzienna się nie zamknęła, tak naprawdę od którego od czternastego lutego, czyli od tych naszych walentynek, co daje nam już około właśnie tego tygodnia czasu. No i co zdarzyć się może, tak? Ja w filmach mówiłem, że jeżeli parę tych kresek, parę tych świec dziennych zamkniemy pod tym poziomem, no to możemy faktycznie spodziewać się jakichś spadków. Zaraz sobie do tego dojdziemy. A jeżeli zamkniemy się parę kresek nad nim, tak samo jak już myślałem, że pierwsza z nich zamknie się wczoraj na tych pięćdziesięciu trzech tysiącach dolarów, to możemy spodziewać się tutaj faktycznie dalszych wzrostów. To jest całkiem jakby proste. Mówiąc wprost, no to długoterminowo, czy nawet średnioterminowo rynek jest bardzo prowzrostowy. Jesteśmy moment przed halvingiem i tutaj nie liczyłbym na jakieś spadki do trzydziestu tysięcy dolarów, tak, do nawet trzydziestu pięciu, nawet do tych czterdziestu tysięcy dolarów, tak. Jeżeli faktycznie te spadki miałyby nadejść, no to liczyłbym maksymalnie na to, że się zamkniemy gdzieś na czterdziestu ośmiu tysiącach dolarów, co już i tak byłoby bardzo fajną korektą, biorąc pod uwagę fakt, że i tak przed chwilą była jeszcze wcześniejsza korekta na dwadzieścia jeden procent, gdzie faktycznie ta cyfra była taka sama, te spadki były takie same jak na przykład w czerwcu tego roku, tak? Albo jak tutaj w kwietniu tego roku, albo jak jeszcze na przykład w lutym tamtego roku, przepraszam, tamtego roku. Więc na większe korekty, jak ktoś tam ciągle czeka na te trzydzieści tysięcy, no to pozdrawiam, bo raczej się nie doczeka. No i też mówiłem w filmach, tak, że pokazał nam się ten wskaźnik faktycznie, co świadczy o tym, że większe ryby na świecach dziennych troszeczkę z tego bitka się wyprzedają, co może świadczyć też o nadchodzącej korekcie, tak jak to było tutaj, tak jak to jest tutaj, tak jak to było też troszeczkę dosłownie tutaj i trosz minimalnie tutaj, tam sześć procent spadliśmy, tak? Jak sobie byśmy to zwiększyli. A teraz jak sobie zmienimy właśnie wykres na świece troszeczkę takie specyficzne, bo dwutygodniowe, no to co możemy zobaczyć? Możemy zobaczyć to, że ten mój wskaźnik, który bardzo kocham i który pokazuję od roku w filmach, no pokazał dobrze, żeby tutaj kupić bitka na dołku, ale to co pokazał, to tutaj, że też większe portfele się z niego wyprzedają, tak? I tak jak źle ten wskaźnik działa, jeżeli chodzi o powiedzmy strefę pohalvingową, czyli przykład tutaj, tak? Tutaj na zeszłej jakby hossie ciągle się świecił, że się wyprzedają, a rynek tylko szedł w górę. To jeżeli sobie weźmiemy pod uwagę cykliczność, tak i na jakim momencie cyklu jesteśmy, czyli teraz jesteśmy czterysta sześćdziesiąt dni po naszym dołku, tak wtedy byliśmy, jak dołek był gdzieś tutaj, tak wtedy byliśmy też jakby jeszcze tutaj przed halvingiem w tych stronach. Więc może ma to jakieś zastosowanie, tak, że teraz faktycznie jakaś ta jeszcze nasza korekta musi być. Jak sobie zmienimy na świece jednomiesięczne, no to widzimy, że też, tak, jakby tutaj był nasz dołek i faktycznie tutaj przed halvingiem zaczęły te nasze kreski świecić. Tu jest teraz pierwsza z nich. Jestem ciekawy, jak zamknie się luty i otworzy marzec, nie? Czy otworzy tutaj się ta nowa kreska pomarańczowa. I teraz też to, co zazwyczaj jakby mnie martwi, o tym też dzielę się z wami na filmach, który nie chcę być, wiesz, jednoznaczny, że będzie tak i tyle. Po prostu jakby dzielę się z wami tym, co widzę, tak?
Teraz jesteśmy akurat na Bitcoin Liquid Indexie, także tutaj te wartości ceny są troszeczkę inne, ale to, czym chciałem się z wami podzielić, to jest to, że zawsze mówiłem, tak naprawdę już od grudnia o tym mówię, że zawsze na cyklach, czy to było w dwa dwudziestym, czy to było w dwa szesnastym, przed halvingiem nigdy tego poziomu zero pięć na Fibonacci myśmy nie pokonali, tak? Gdzie tutaj to był poziom jedenaście tysięcy czterysta, gdzie faktycznie dobiliśmy do tego, tak? Nawet wyprzedziliśmy ten poziom i poszliśmy o tam prawie trzydzieści procent w górę, ale i tak świeca miesięczna potem gwałtownie zamknęła się pod nim aż do halvingu, gdzie potem było drugi raz próba jego pokonania, która zakończyła się sukcesem. Yy, tak samo jak to było tutaj, tak? Też nawet wycho-, wyszliśmy sobie nad tą świecę o jakieś siedemnaście procent, a potem i tak było szybkie zgaszenie na parę miesięcy. I pytanie jest takie, tak? Czy tutaj będzie tak samo? No bo niby w teorii już myśmy wyszli, tak, nad ten poziom o dwadzieścia trzy procent, tak? I teraz nam się to w głowie nie, nie, nie mieści, że jak niby do końcówki lutego, no bo o to w tym chodzi, że ta świeca miesięczna powinna się zamknąć pod tym poziomem czterystu dwóch tysięcy dwustu, jak niby ta świeca, teraz byśmy mieli spaść w dosłownie tydzień o dwadzieścia ileś procent, tak? To nam się wydaje nieprawdopodobne, no ale z drugiej strony tutaj tak było, nie? Że myśmy rośli mega dużo, powiedzmy była właśnie końcówka, wtedy to był czerwiec, końcówka czerwca, każdy jest mega nahypowany po takich dużych, patrzcie, wzrostach o trzysta procent w ciągu kilku miesięcy i każdy myśli, co tam spadniemy tutaj, no jak to, nie? A potem pyk, mamy trzydzieści procent w ciągu dosłownie kilku tygodni, tak? Czy tak znowu będzie? No nie jestem tego pewny. To też teraz mi się wydaje niemożliwe, aczkolwiek historia pokazała nam, że faktycznie tak się działo, tak? Kolejną taką sprawą, powiedzmy, kwestią sporną, jeżeli chodzi o tą teorię tutaj właśnie z tym levelem Fibonacciego na świecach miesięcznych i tym, co powiedziałem przed chwilą, jest to, że tak naprawdę jak sobie mega przybliżymy ten wykres, tak bardzo, bardzo, no to widzimy, że tak naprawdę, okej, świeca grudniowa zamknęła się dosłownie leciutko pod nim, tak, ale już ta świeca styczniowa zamknęła się z kolei, zależy właśnie, czy jesteśmy tutaj na czarcie z Bitstampa, czy na Coinbase, czy na Binance, czy na Bitcoin Liquid Indexie. Niektóre czarty pokazują, że faktycznie zamknęliśmy się leciutko nad nim, niektóre, że leciutko pod nim, tak? I jeżeli przyjąć fakt, że zamknęliśmy się leciutko nad nim, no to już nie chcę też tych faktów naciągać i mówić, że znowu tu spadniemy, skoro jakby ta inwalidacja tego tutaj założenia, mm, no się stała, tak? Bo zamknęliśmy się jednak lekko nad nim, aczkolwiek znowu na innych wykresach, gdzie na przykład jest, nie wiem, Bitcoin do Binance'a na Binance albo Bitcoin na Coinbase'ie, jest, że tutaj ta świeca styczniowa zamknęła się leciutko pod tym, co jakby mówi o tym, że ciągle ta jakby teoria tego, że powinniśmy miesiąc zamknąć pod Tą zero piątką Fibonacciego jest w grze, co mówi o tym, że czekają nas zaraz duże spadki w dół. I sam mam z tym mega problem i powiem wam jasno, ja tego nie shortuję, nie longuję, po prostu mam dużo siana skupionego na spocie tutaj, jakbyśmy spadali i mówię, że z tego shorta wychodzę i też sobie dużo skupiłem i po prostu nie mam takiego, wiecie, parcia na to, żeby mega teraz shortować albo mega tutaj skupować. Jak spadniemy, to sobie skupię po prostu na spocie. Inaczej mogą mieć osoby podejście, które jakby ciągle tak czekały na tą korektę, korektę, zignorowały tą korektę o te dwadzieścia jeden procent na E T F-ach i jakby ciągle są z dużymi bagami, czy to złotówek, czy to dolarów, czy to U S D T i czekają i nie wiedzą, tak, czy w końcu będzie, czy znowu czekają, a za chwilę przyjdziemy i wystrzelimy do sześćdziesięciu tysięcy dolarów, tak? Dla takich osób to, co ja bym zrobił na waszym miejscu, to jest po prostu, no, kupcie sobie bitcoina, czy tam jakąś inną krypto za połowę tutaj, a za drugą połowę jak spadniemy, powiedzmy, tak? I tutaj nie ma filozofii, bo wiecie, to jest moja analiza, tak? Czy to to być, nie mówię, że spadniemy, ale po prostu wam to pokazuję. Czy to, czy po prostu jeszcze kilka procent spadniemy, to jest moja analiza, ale jak przeglądacie tego YouTube'a u innych twórców, czy nawet jakieś, nie wiem, na Twitterze, oglądacie czarty, no to jest jeszcze tysiące tak naprawdę innych analiz i każdy mówi co innego. I ja też jak zaczynałem, to wam to tak mówię sobie od serca, też jak zaczynałem, to miałem z tym problem, że kurwa, każdy mówi co innego, kogo ja mam w ogóle słuchać, to jest jakieś chore. I tylko, wiecie, słuchałem tego, potem tego, tego i tak naprawdę traciłem pieniądze ciągle. Więc najbezpieczniej po prostu, mówię wam, jakby bez FOMO, kupcie sobie trochę teraz, jak spadnie, to znowu sobie co dokupicie i tyle, jakby nie komplikujcie sprawy, która wcale nie musi być skomplikowana. No to naprawdę wam radzę. A jeżeli, a jeżeli chcecie być jeszcze lepszymi traderami, faktycznie w tym się szkolić, zarządzać swoimi emocjami, bo to się często omija ten temat, ale to jest bardzo ważne, jeżeli chodzi o rynek krypto i ogólnie o inwestowanie. Nie, że coś tam przewidywanie ruchów, czy coś wzrośnie i zmaleje, tylko zarządzanie swoimi emocjami. I na przykład, jak mówi się, że warto jest dać w dane zagranie powiedzmy do pięciu procent kapitału, no to dajesz te do pięciu procent, a nie jak nie chcę mówić brzydko, dajesz, wiesz, all in, całe środki, bo masz pewność w tego tradera, że on ci powie prawdę, tak, a potem piszesz komentarze, że ty chuju, oszukałeś mnie, miało wzrosnąć, a spadło. No to jest twoja wina, bo dałeś all in pozycję, a miałeś dać na przykład do pięciu procent, tak? I żaden trader nie ma stu procent skuteczności. Jeżeli chcesz tym lepiej też zarządzać, no to polecam ci, bo myśmy zrobili taki darmowy też cały kurs, który naprawdę jest bardzo fajny. Masz link w opisie, taką trzytygodniową Akademię Kryptowalut, gdzie nauczysz się właśnie inwestować od bardzo dobrych twórców w Polsce, tak? Też cała strona naprawdę wygląda mega logicznie, bardzo to ładnie, te lekcje się tutaj odblokowywują, tak to wygląda tutaj w praktyce. Do tego są też i live'y co parę dni, do tego masz pomoc, masz Masz takiego też swojego jakby asystenta, dedykowanego asystenta, asystenta konta, do którego możecie zwrócić z każdą prośbą. Naprawdę staramy się i to jakby ostro finansujemy, żeby to był taki projekt, który naprawdę daje wartość naszej społeczności. No i to jest tak samo, tak? Masz to za darmo, jeżeli ode mnie jesteś po prostu z linka na Bybicie. Tak jak mówiłem, nie promuję innych projektów scamowych, mogłem mieć z tego serio dziesiątki tysięcy dolarów miesięcznie. Nie chcę tego robić, chcę promować coś, w co realnie wierzę, a ja realnie wierzę, że Bybit jest najlepszą giełdą. Więc to tyle. A idąc jeszcze dalej, to też widzimy, że tutaj Ethereum do U S D praktycznie mieliśmy ten dach do trzech tysięcy dolarów, o czym też tutaj mówiłem u siebie na Telegramie, że kurczę, mówiłem o tym tak naprawdę od bardzo długiego czasu, tak? Tutaj nawet był ten mem, który dawałem na Twitterze z miesiąc temu, że kupowanie Ethereum po dwa tysiące czterysta, a tam, gdzie tam, nie? Kupowanie Ethereum po trzy tysiące, dawaj, dawaj. I to i też tego dużo osób nie zrozumiało, nie? Że jak ma Ethereum zmienić życie, jak tam wzrośnie raptem o dwadzieścia pięć procent właśnie względem tej ceny do tych trzech tysięcy dolarów. Mi bardziej chodziło o to, że potem, tak, jeżeli w maju mają wyjść E T F-y na Ethereum, coś tam jeszcze ma wejść, jakieś inne update'y, tego, tego się dzieje w tym roku bardzo dużo, plus też sam fakt, że teraz sobie odpalę i wam pokażę znowu ten wykres, który tutaj się często sugeruje, no to pokazuje on to, że w tym roku drugim Ethereum względem Bitcoina rośnie najbardziej. Też samo pokazuje to ten wykres, który jest jakby Ethereum do Bitcoina, gdzie mówi, że dołek osiągamy gdzieś dwadzieścia siedem miesięcy po byłym A T H, teraz to jest dwadzieścia sześć łamane na siedem w przyszłym miesiącu, gdzie widzimy, że już w tej fajnie sobie odbiliśmy, co znaczy, że Ethereum robi lepsze wzrosty od Bitcoina, więc tu jest gdzieś ten dołek i dlatego też cały jest ten mem, tak? I to nie chodzi o to, że już wzrośniemy tam o dwadzieścia pięć procent i mam się niby cieszyć, to chodzi o to, że potem jak zacznie się ten hype, będzie, wiecie, Ethereum coraz droższy, a ja nie mówię, że to się skończy na trzech tysiącach dolarów, nie? Czekam spokojnie na trzy tysiące czterysta, czekam spokojnie na trzy tysiące osiemset, a i tak trzymam to do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, gdzie jest przewidywane tutaj gdzieś właśnie A T H na Bitcoinie. Tak samo jak to było tutaj w tym trzecim roku, tak? Tutaj na końcu, tak samo jak to było tutaj na końcu w siedemnastym roku, tak samo jak to było tutaj na końcu trzeciego roku w dwa tysiące trzynastym. Ta cykliczność ciągle działa, dlatego też sprzedam wszystkie kryptowaluty moje właśnie znowu gdzieś tutaj pod koniec, w październiku, w listopadzie i to może być za dziesięć tysięcy, tak? dwanaście tysięcy, nie wiem, nie chcę sobie określać, nie określam tego specjalnie, bo sugeruję się tym, że po prostu sprzedam to wtedy tutaj. Czy będzie za nawet dwa tysiące na minusie, czy będzie za dziesięć tysięcy, obojętnie, sprzedaję tutaj i tyle mnie to obchodzi. I taki właśnie long-termowy mindset też życzę wam i naprawdę opłaca się dużo bardziej taki mieć. Przechodząc teraz w końcu na Nasdaqa i na S and P pięćset, mam dla was znowu coś fajnego, bo te dane są zbierane od, y, tak naprawdę siedemdziesięciu trzech, czterech lat już, tak, od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku, które pokazują nam rynek tylko jakby lutowy, w sensie luty po prostu jako miesiąc na S P pięćset i co się na nim działo mniej więcej, tak uśredniając sobie te wszystkie lata od tych lat właśnie siedemdziesięciu. No więc generalnie do połowy lutego zwykle mieliśmy jakieś wzrosty, a od połowy tego lutego mamy jakieś spadki. No i też tym się jakoś za bardzo nie sugerujcie, tak, bo raz, że to jest, widzicie, tu jest zero przecinek cztery na plus, a tutaj jest zero przecinek dwa na minus. Tak, to są bardzo małe, małe wartości uśrednione z tych siedemdziesięciu czterech lat, aczkolwiek i tak tutaj widzicie pewną korelację, tak? To jest też ten rok dwudziesty czwarty luty, nasza niebieska linia, gdzie linia pomarańczowa to jest uśredniony luty z tych siedemdziesięciu czterech lat. No więc widzicie, że bardzo podobnie to wygląda i aż by się chciało, żeby te spadki jakieś tutaj się zaczęły i faktycznie już jakieś się zaczęły, tak? Jeżeli widzimy tutaj Bitcoina, jeżeli widzimy tutaj Nasdaqa, też na Nasdaqu widzimy, że spadliśmy tak naprawdę w te parę dni o trzy przecinek siedemdziesiąt trzy procent. I to jest zastanawiające, tak? Bo jak teraz sobie zmienimy też wykres na weekly i to jest właśnie zastanawiające, bo widzimy, że tutaj zrobiliśmy sobie higher high'a, ale tutaj spadliśmy i już tego nowej górki nie odnowiliśmy i idziemy w dół, tak? Więc jakaś ta faktycznie może głębsza korekta się nam szykuje. Co tak jak mówię, zgadzałoby się, no, naciągając z tą korektą przed halvingą, że może jeszcze jakaś będzie, zgadzałoby się z tym, co pokazywałem tutaj przed chwilą, tak? Teraz jak to wyłączę, że zawsze przed halvingiem zamykaliśmy się pod tą zero pięć na Fibonacci, ale z drugiej strony, no czy teraz spadniemy o te trzydzieści procent, to mi się wydaje nieprawdopodobne. No i aż by się chciało powiedzieć, że tym razem będzie inaczej i tym razem tutaj nie spadniemy, tak? Ale to ogólnie zdanie w tradingu, że tym razem będzie inaczej, ono jest takim jakby memem, tak? Że ludzie mówią, że tym razem będzie, że tak na przykład samo jest z cyklicznością. Tym razem będzie inaczej, teraz, y, ta cykliczność nie będzie miała zastosowania. No i jakby ludzie tak mówią naprawdę. Ja jestem na rynku krypto od dwa tysiące szesnastego, siedemnastego roku i to słyszę już od pięciu lat, że tym razem będzie inaczej. No i zgadnijcie co, jakby ta cykliczność ciągle jest taka sama, tak? W czwartym roku duże spadki za każdym razem, tak? Ten czerwony to jest strefa, za każdym razem są duże spadki w czwartym roku. Za każdym razem w roku pierwszym są duże wzrosty, te żółte, tak? Są duże wzrosty głównie na Bitcoinie, bo to jest jakby digital złoto, e, najbezpieczniejsze aktywo w tym roku, który jakby zakończył ten okres all time low po tych rocznych spadkach. Za każdym razem drugiego roku cyklu są duże wzrosty na dużych altcoinach. Teraz też to pewnie widzicie, że altcoiny fajnie rosną lepiej od bitcoina. No to właśnie macie drugi rok. I za każdym razem w roku trzecim, czyli niebieskie okienko, mamy duże wzrosty na takich mega shitcoinach. Po prostu cały rynek jest w euforii. Wtedy też rynek ma swoje A T H I też za każdym razem. Także czy tym razem będzie inaczej? Wydaje mi się, że jeżeli chodzi o cykliczność, raczej nie, a jeżeli chodzi o tego Fibonacciego, no ciekawe, no nie chce mi się w to wierzyć, że aż tak spadniemy. Jestem bardzo sceptyczny, nie shortuję, nie longuję, po prostu czekam i tak jestem tu już fajnie na spocie załadowany. Więc no tak to wy-, wygląda z mojej strony. Tu jeszcze chcę wam o jednej bardzo fajnej rzeczy powiedzieć, ale też żebyście no właśnie nie tracili tak bezsensownie tych pieniędzy, żeby, żebyście mieli jak najwięcej dla siebie na tym rynku, bo jednak no warto to mieć. No to tutaj macie taką symulację, gdzie mając na, na przykład tysiąc dolarów przy strategii, która generuje ci sześćdziesiąt procent wygranych na dźwigni razy pięć przy ilości stu trade'ów, na takim Bybicie zarobisz sobie wtedy w tym wypadku tysiąc osiemset dolarów ponad, ale korzystając na przykład z Binance'a będziesz miał trzykrotnie mniej, a na przykład z Coinbase'a w ogóle wyjdziesz na minus, czyli strategia, która działa, w ogóle nie będzie ci działać. Dlatego tak ważny jest wybór giełdy, tak? No bo lu-, ludzie sobie myślą i to ignorują, że a tam i tak mam tysiące zer po przecinku na każdej giełdzie, jeżeli chodzi o te prowizje, to jest tam minimalne. No okazuje się, że minimalne jest przy tam mniejszej ilości trade'ów, przy mniejszej dźwigni, ale giełdę zakładacie na ile? Nie na dwa dni, tylko na miesiąc, trzy miesiące, rok, dwa lata, na całą hossę i tych trade'ów będzie więcej, tak? Nie będzie ich pięć, będzie ich sto, dwieście, trzysta. Na dźwigni też pewnie nie gracie trzy zawsze, tylko czasem są większe i to już robi dużą różnicę, gdzie w perspektywie kolejnej hossy to są tysiące, czasami dziesiątki tysięcy dolarów, także bardzo ważne, żebyś grał na giełdzie z najniższymi prowizjami, a giełda Bybit takie ma i powiem więcej, jako że jestem jednym z tych właśnie największych partnerów w Polsce, to ze mnie masz jeszcze niższe prowizje niż te, które tu są napisane, także no po prostu ci to opłaca. Tak, promuję Bybit, ale realnie uważam, że to jest najlepsza giełda z najlepszymi prowizjami i to wszystko. Dodatkowo też masz dostęp do moich wskaźników, to są takie moje jakby ekskluzywne benefity, które tylko ja daję od siebie. Comiesięczny airdrop, darmowy dostęp do sekcji V I P, tutaj, którą pokazywałem, gdzie ludzie kochają tą sekcję V I P i gdzie jest darmowa i Dawid rozwala system i bardzo go kochają. Comiesięczne turnieje, które sobie organizujemy, tak, na tym naszym Discordzie i też dostęp do tej akademii, którą tu już ci wcześniej też pokazywałem na tym filmie, więc generalnie bardzo fajne i jako taka już wisienka na torcie depozyt od Bybita, bonus za depozyt do trzydziestu tysięcy dolarów ci dają. No i oczywiście musisz wtedy zdeponować milion złotych, wiem, chora kwota, ale te mniejsze, typu na przykład do dwudziestu tysięcy dolarów dają ci osiem stówek dolców, to już myślę, że tutaj większa ilość z was może sobie na to pozwolić i nie wiem, sto dolarów za trzy tysiące, tak? To, to tak samo, jakby fajnie zachęca taka po prostu wisienka na torcie. Więc wszystkie linki masz w opisie, polecam ci to zrobić, bo serio uważam, że to jest dobry bardzo deal i daje ci dużo też od siebie. To, co chciałem, powiedziałem, czekam, aż po prostu zamkniemy ten luty.
Czy ten spadek będzie do tych czterdziestu dwóch? Nie wydaje mi się, aczkolwiek tutaj podzieliłem się z wami tymi moimi przemyśleniami, jeżeli chodzi o to, bo potencjalnie jest to prawdopodobne, ale mało możliwe. Rynek dalej w średnim terminie i w długim terminie jest bardzo byczy, także tutaj nie przerażajcie się tymi korektami zbytnio, bo może do nich po prostu jakiś tam mega korekty nie dojść. Za tym bardziej tutaj obstawiam, ale poczekajmy, co stanie się pod koniec tego miesiąca. I na sam koniec tu jeszcze wam pokazuję wskaźnik Slow Buy and Sell, bardzo fajny, jeżeli chodzi o takie zagrania długoterminowe, jeżeli masz, wiesz, po prostu chcesz mieć bitcoina i zapominasz, tak, o nim, nie chce się tam, wiesz, jakby tradować, po prostu holdujesz i cię to tam wali. No i są dwie szkoły, tak, albo ludzie, tak jak ja tutaj mówię, że sprzedaję wszystko pod koniec tego trzeciego roku, gdzie jak pokazała nam cykliczność, zawsze wtedy gdzieś było A T H, albo dla tych, co chcą jeszcze, chcą jeszcze grać bardziej bezpiecznie, to właśnie jest taki wskaźnik, który pokazuje ci, kiedy, na jakim momencie cyklu masz kupować za jaki procent twojego portfolio, Bitcoin czy tam Ethereum, co nie? I tutaj masz na przykład, nie, że tutaj przez te wszystkie miesiące miałeś sobie go skupować za dziesięć procent tutaj, potem tutaj za dwadzieścia procent, tak, potem tutaj za trzydzieści procent, no i na tym cyklu myśmy do tych czterdziestu nie doszli, niestety. A teraz tutaj już zastamy i tutaj znowu, tak, tu już aktualnie masz sprzedać za dziesięć procent kapitału na całą jakby hossę według tej strategii, tak? Potem tutaj będzie za, za dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści. W poprzednich cyklach to się fajnie tutaj sprawdzało, mogliśmy, mogliśmy się za wszystko obkupić i za wszystko sprzedać, za wszystko obkupić, za wszystko sprzedać. Także generalnie yy, po prostu ci mówię, tak? Pokazuję, na jakim etapie jesteśmy, jak inwestujesz w ten sposób, no to za jakiś już mniejszy kapitał long-termowo powinieneś te zyski, które tutaj je zakładałeś, tutaj powinieneś je lekko już zrealizować. No, także to wszystko jest, moi kochani. Życzę wam miłej środy i tak naprawdę miłego dnia. Cześć!